Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Oddysey. Właśnie płyniemy na atol i musimy tam pozbyć się kapitana ze względu na jakiegoś rodzaju zakochanie, tak, jednego z mężczyzn w kapłance.
Let's move it!
Tak więc do rzeczy.
We need to let the rowers rest, Commander.
No i właściwie na miejscu jesteśmy.
We are at full speed, Commander.
Teraz to przytrzymujemy
I see him.
i przy okazji sobie tą wyspę oczyścimy.
Forward!
Obo co mi zostało zrobić.
Increase speed!
Attention! Commander leaving the helm!
Dobra, złazimy. I czy to będzie lokacja podwodna? Szczerze wątpię w to. Ponieważ ten wrak nawet nie jest zanurzony jakoś specjalnie. Tak więc tutaj się szybko rozprawimy. I teraz słuchajcie, pytanie do was. Którą z sióstr osobiście wy bardziej wolicie? Kapłankę czy arcykapłankę? Komentarze są wasze, a moi są ci przeciwnicy. No jeszcze pieska musimy ubić niestety. No cóż, szkoda zwierzaka. Ale trzeba. Nie powiem, ci przeciwnicy w ogóle oporu nie stawiają. Szybko R K. Łatwiutko padł. Ach, córką dostaliśmy jeszcze. Ale dobra, poradzimy sobie z nim bez umiejki specjalnej. A jakby co, możemy podciąć włócznią tego łucznika. Leczenie najpierw mimo wszystko. Tyk. No i to by było tyle.
These don't look like cult members. Probably just well-paid mercenaries.
Czyli co, jakaś konspiracja wesoła. Aleksiosie. Zgadnij to. Świetnie. I tu mamy jeszcze drugi pytajnik. Dwa na dwa sobie szybko zrobimy. I będzie można już zrobić szybką podróż, wrócić i skonfrontować się, co tu właściwie się wydarzyło. Dlaczego to przede wszystkim ktoś nam sprzedał kłamstwo. Jaskinia tutaj. Zobaczymy, co będzie nas oczekiwać, ale widzę skrzynkę tylko. No dobra, no tu jest tylko skrzynka do zdobycia. Ale to nie oznacza, że ta lokacja nie może być mimo wszystko obstawiona przeciwnikami. Chociaż na to się raczej nie zanosi.
No i też pytanie, słuchajcie, czy wolicie lokacje podwodne, które są zamknięte, takie jak ta jaskinia, czy może bardziej otwarte na terenie morza, jak co po niektóre lokacje morskie, które już y, robiliśmy. Daj wam komentarze. A sam zrobię szybką podróż tutaj, do Diony, więc zaraz się udamy. Zobaczymy, co ona nam to powie. Tutaj ten zarządca portu... No, może i zakochany, owszem, bo nikt nikomu nie broni do kogoś czuć jakieś silne uczucie, ale raczej trochę, tak trochę kłamliwy bym powiedział. No może tutaj co innego, słuchajcie, skłamać nieświadomie, a co innego powiedzieć świadomie jakieś kłamstwo. Tak, przykładowo ja mogę być nieświadomy, że nie wiem, załóżmy pięć miliardów osiemset tysięcy ileś tam jeszcze razy dziewięć tysięcy pięćset daje ileś tam, a co innego powiedzieć, że rano niebo jest zielone, tak, albo słońce jest niebieskie. Dobra, pomówmy z nią.
I freed your mercenaries and dealt with the captain as you desired.
That's good news. You've dealt a heavy blow to the cult's forces. <laughs> You're getting sexier by the minute. Anything else?
Your sister sends her regards.
Did you find out anything about this traitor?
Kuźwa, ona jest yy, czcicielką. Ona w ogóle nie gadała, że skłamaliśmy.
Your sister has definite proof of a traitor.
Wh- what? That can't be. Who is it? You must tell me or I won't know who to trust.
We don't know yet, but your sister is looking into it.
I see. I too shall take my own precautions. A visit to see her might be in order. Thank you, Misthios. Is there something else?
No raczej.
I've done what you asked. What now?
My scouts will meet us at my villa. They'll fill us in on what they've discovered thanks to your efforts. I have something else to attend to, but if I get there and we have some time on our hands, by the fates, <laughs> we'll have some fun.
You'd better hurry. I'll see you at the villa.
I will.
Chociaż jeszcze wiecie co, pytanie jest następujące, czy ona rzeczywiście nie była tego świadoma. Bo miała taką informację, czy ona po prostu tak dobrze odgrywała swoją rolę czcicielki. No poczekajmy na kolejny tutaj questik, który wpadnie za momencik. Wola bogów, dobra. Na miejsce.
Ale to podejrzewam, że ta służąca raczej może być bardziej martwa niż żywa, także... Jakiś kiciek się na mnie syczy. A jednak żyje koleżanka, witamy.
We've been expecting you. Please follow me. She's instructed me to take good care of you before she arrives. Your shoulders must be aching. I'm sure I can help loosen you up before the Oni arrives.
Jest takie podejrzane, słuchajcie, że pytań nie mam nawet.
You look like you're ready to go.
Securing Kythera can wait.
Good, because I can't. By the fates!
Did she leave already?
Yes, quite a while ago, in fact.
The Oni said something about the scouts and their report. Where are they?
The Oni is done with you.
Malaka!
Mówię, że tak będzie, słuchajcie, dobra.
Charade, priestess. We'll finish the job.
Dobra, dobra, idziemy z nim, panowie i panie. Oni za sekundkę nie będą stanowić zagrożenia. Na ich nieszczęście. Wow, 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 wow. Tak chłopaki mnie zaspamowali ciosami. Ale dobra, niech im będzie. Ja sobie z nimi poradzę. R K. Unik. No, fajnie ten poruchu masz, kolego, tak no... Nie za duże. No chodź na górę. Zaskoczymy go czy nie bardzo? No otóż nie bardzo. Dobra, wyprostuj się w końcu. O! O kuźwa. Że takie bolki mnie rozwalą, co ja się nie spodziewałem. No dobra. Yy, zawalczymy sobie z nimi raz jeszcze. Także nie ma tutaj najmniejszego z tym problemu. Ale ten kluczowy okazał się być po prostu spam, bo tutaj wiedzieliście, że yy, oni przyjmowali bardzo duże obrażenia, mimo wszystko. A my jednak padliśmy jak, no, jak mucha na dobrą sprawę.
A, teraz jeszcze będzie jakaś scenka. No dobra.
You...
To poskipujemy oczywiście.
Secure.
Good. I...
Bo to już przez sekundę widzieć, więc nie ma powodu, by to było po raz kolejny.
By the face!
I mam nadzieję, że tym razem jednak wszystko ładnie pójdzie, że to wszystko ładnie się uda.
Did she... The Oni said something about the scouts and their report.
Bo mimo wszystko trzeba to ruszyć do przodu.
The Oni... Ma.
Dobra, jedyneczka.
That's enough charade, priestess. We'll finish the job.
Ależ tak, oczywiście. Tym razem nie planuję umierać. Znaczy wtedy też nie planowałem, ale no wyszło jak wyszło. I niestety dostaliśmy no po łbie. Tak dość, dość mocno. To oczywiście się nie skończyło specjalnie korzystnie, ale tu już widać, że to podejście jest od, zgoła odmienne. I raczej nie dawaj większych szans. Spamuj go śmiało. To w sumie się zobaczyć, czy przypadkiem tam nie zepsułem tej końcówki i czy nie mogę użyć sobie nieśmiertelności już. No ale to nawet zobaczę na powtórce. E, dobra, przeszukajmy go sobie. Tu jeszcze była skrzyneczka. Zaopiekujmy się. I gdzie jest ta służąca? Tutaj. No dobra, pogadamy sobie z nią za sekundkę.
You! What's going on?
I, I was just doing as I was told. Theoni told me to take you to the garden. Please don't kill me!
Why did they attack me? I freed these men myself.
Theoni played you like she did the High Priestess. The captain you killed was a leader for her sister's reinforcements. Uh, and the poison was to be used against you if you proved too dangerous.
I'll show that snake exactly how dangerous I am. Why is Theoni doing this to her own people?
Theoni hates her sister. She's been second best all her life.
So she joined the cult to take power?
I never expected her to take it this far.
I'm going to kill this traitor.
She's on her way to kill the High Priestess at the altar, north of the temple. You'll have to hurry.
The altar? Good. Aphrodite will have a sacrifice tonight.
Do you trust the face you see in your reflection?
Oj, Diona, Diona.
I don't.
Ty żmijo jedna. Ale okej, to będzie info na czciciela za moment. I na tego mędrca z wyznawców rodu macie na kobietę. Bo to powiedzmy to po masce oczywiście. I zobaczmy, to jest niemalże sześćset metrów.
Tutaj można niby zrobić szybką podróż, ale wiecie co? Pobiegnijmy jednak. To, że też nie mam ochotę yy, czekać na to, czy mnie gra w miarę szybko tam przeniesie.
There'll be trouble if I'm spotted.
Po prostu zaryzykuję stwierdzenie, że tam po prostu pobiegnie, to będzie szybsze niż cała reszta. Tak więc tak to ogarniemy. I tędy przejdźmy. No, no dawaj, Aleksios, chłopie. Więc to świetnie wygląda. Słuchajcie, gra z dwa tysiące osiemnastego roku to jest, no, tytuł czteroletni już, ale zachwyca naprawdę wybornie. Jeżeli chodzi o grafikę, tutaj powiedzmy sobie uczciwie, yy, słuchajcie, w komentarzach dajcie mi znać, czy według was, was silniejszą stroną Ubisoftu jest tworzenie gry pod kątem mechanik, gameplayu i tak dalej, i tak dalej, czy bardziej Ubisoft kojarzycie z dobrą i doskonałą grafiką, tak? Chętnie zobaczę to w komentarzach, co uważacie. Ale umówmy się, no, gry Ubisoftu, mimo wszystko, jeśli chodzi o walory graficzne, naprawdę potrafią zachwycić. Ponieważ, no, choćby tu widzicie, tak, no, żywy dowód. Ja też nie mogę się doczekać, aż zagram sobie w, w Asasyna jedynkę, tak? Tego mm, pierwszego, pierwszego Asasyna.
Dione, where is she?
I bardzo chętnie zobaczę, jak to będzie wyglądało pod kątem produkcji z roku dwa tysiące siódmego, gdzie będzie to można już porównać do Wiedźmina pierwszego i do Mass Effecta pierwszego. Bo to są gry bodajże wszystkie z tego samego roku, więc skala porównawcza będzie obiektywna. Na dobrą sprawę. No i tam oczywiście będziemy to było mieć coś, będzie to było bardziej, ale póki co uratujemy tą arcykapłankę.
You're identical twins? I can't believe you're twins.
She's always been jealous of my success, mercenary. Living in my shadow has finally broken her. Kill her now! Lived in my shadow! I loved you, Dione. I never wanted to be your superior. Misthios, you must kill her before she lets the cult take over Kythera. It pains me, but it must be done. You wouldn't feel a thing, you monster. I'm not sure you ever have.
What if I let you settle this yourself?
Walk away and you'll have more blood on your hands. Dione will surely slay me. Snake! She knows I am the one who will perish. If you do nothing, the fall of Kythera will be all your fault.
I could just kill you both. Maybe I should.
Kill us both? You truly think they care which one of us lives or dies? She speaks true. By the fates, with both of us dead, the cult will simply send their own high priestess to fill the void. You would know what the cult would do, wouldn't you, Snake?
The High Priestess will know what was in the note from her handmaiden.
Do not trust the fates! How could you possibly know that? Her end must have been so tragic she renounced the fates. The poor girl, it was all my fault. I sent her to spy on you, and you had her killed when she threatened to expose you. Don't listen to her lies. I am the High Priestess.
Enough!
Slay the Oni where she stands! Do the right thing, Misthios. Slay the Oni!
Shut up! You!
Strzelam.
I see right through you, the Oni. It's over.
By the fates, I'll kill you both!
Chyba się udało. Chodź tu, koleżanko. Szybko cię porobię. E, chyba dobrze wybraliśmy mimo wszystko, ale tutaj no też tak troszeczkę e, makabryczne jest to zadanie i ta linia, biorąc pod uwagę, że musimy zabić kapłankę, jakby nie było, tak? A ty no, zbyt dużych szans nie ma, jak widać. I jak się okazuje, moje przypuszczenia okazały się być słuszne. Dobra, potwierdźmy sobie jej zabójstwo. I tak kończą czciciele.
Greece is finally free of your influence.
Dobra, no to zobaczmy sobie, jaką mamy z niej podpowiedź. Pepce. Okej. Nie ma problemu. Mędrzec badał ruiny starożytne. Ciekawe. I to będzie klasztor Eskulapa. Zamienia obrażenia krytyczne na zwykłe. Ciekawe. Yy, dobra. Pomówmy sobie z nią.
Your cult leader has been sniffed out, High Priestess.
My own sister.
Her true nature was clear.
I loved her, despite all she's done over the years. That love blinded me.
It did.
You've secured Kythera for me, Misthios. Now, about the cult of Kosmos.
Good thing I killed the right priestess.
Indeed. As High Priestess, it is my duty to call out to the wayward and return them to Aphrodite's bosom. And if you've ever been to Pefka and met its inhabitants, you'll see why divine intervention is their only salvation.
I've never been.
Lucky you. One of my priestesses was sent there and came back Rattled. She spoke of a man, Melite.
What about him?
The people living in Pefka are terrified of him. He runs some shady operations, but what exactly I can't be sure. Maybe this will be of help.
Thank you, High Priestess.
Now, if you'll excuse me, it is time to rebuild. Here.
Czyli Melita to jest prawdopodobnie imię kultysty. No dobra. Chcecie dobrze wiedzieć, ale też pora wykonać tutaj pozostałą eksplorację, eksplorację Pepki. Stawmy sobie dom gościnny, szybką podróż i zobaczmy z ciekawości, czy szybciej by było, gdybym po prostu przebiegł, czy byłoby szybciej to po prostu zrobić szybką podróż. Jestem ciekawi, jak to będzie wyglądało w takim właśnie małym skrawku terenu, gdzie mimo wszystko ta szybka podróż nie będzie specjalnie odległa, a też y, trzeba założyć jednak, że y, musi się o wiele mniej rzeczy załadować. Chyba to jest trochę szybsze jednak. No teraz to tak będę raz na jakiś czas robić albo tak, albo inaczej. A póki co z całą pewnością sobie y, damy nową zdolność. Y, chciałbym chyba dokończyć dolny rząd tak na, najbardziej. A i może trutka na początek. To jeszcze powinny być stele, nie stele, więc się tym za bardzo nie przejmuję. Że póki co nie mam każdej umiejki na fullu, ale biorąc pod uwagę schemat Origin oraz Valhalla, to wniosek jest następujący, no muszę być w stanie przez jednego przejścia zdobyć wszystkie możliwe umiejętności na maksymalnych poziomach. Nie może być inaczej. Bo jeszcze zrozumiałem, że to jest gra yy, inna, gdzie rzeczywiście przykładowo jak w Path of Exile, jeżeli się nie mylę, albo w Guild, Guild Wars.
I should try to stay out of sight.
Umiejętności jest set, w sensie ileś set, a można wykupić osiemdziesiąt, czy tam podobną ilość. Dobra, co my tu mamy? Jaskinia pustelnika. Oczywiście w historii gamingu tych pustelników jest co niemiara, też myślę, że paru możemy skojarzyć z poszczególnych produkcji. I to jest kolejne, znajdź skarb, słuchajcie, no dobra. A, Rysiek. A, ty miałem trochę powalczyć. To jest broń z Cyklopa oczywiście. I jak najbardziej będę chciał sobie z niej skorzystać. No, szybko się puściłeś, Rysiek. Dobra. Padł. I zejdźmy sobie tą skrzynkę zlokalizować. Na szczęście to nie jest daleko.
To osobliwie wygląda, nie powiem. Po cięciu. E, słuchajcie, macie ten komunikat, naprawdę nie byłem świadomy, że on się w ogóle pokaże. Po prostu tak mi się nigdy nie przydarzyło jeszcze i wziąłem to z zaskoczeniem tak bardzo jak was. Po prostu pokazał mi się, słuchajcie, komunikat, że brakuje mi tuszu w drukarce i uznałem, że ten kawałek po prostu zostanie ucięty, tak? Także i takie rzeczy, słuchajcie, mogą się przydarzyć. No ale dobra, okej, lokacja piękna Afrodyty. I mm, pamiętamy, że ten posąg jest kluczowy, jeżeli chodzi o zadanie naszego bielnego rzeźbiarza. Imienia po prostu nie pomnę, bo nie pamiętam. Ale tu się tym oczywiście odpowiednio zajmiemy. Symbol najpierw, chyba jest gdzieś tutaj poniżej.
Got it.
Tak. Świetnie. I synchronizacja oczywiście. Dobra, to jest z głowy. I możemy się udać tu jeszcze na sam koniec. Szczerze? Jak najbardziej to sobie zrobimy. E, tylko, że czy my to zdążymy zrobić w tym odcinku? Wiecie co? Wydłużymy go sobie najprawdopodobniej, że zobaczymy, co tu w ogóle będzie do roboty. Czy to będzie jakaś potężna walka, czy to będzie coś szybkiego. To co to sobie albo zrobimy, albo... Albo i to też pytajnik jest ważny. Więc na łódkę to bardzo mocno mini felukę i puścimy sobie Ikarosa już tutaj w stronę tej wyspy. Tutaj nie ma co się wygłupiać i w tym momencie tego robić według mnie. Po prostu złazimy i skanujemy. Hmm, to mogą być czubki, jak ja ich nazywam wesoło.
Found it.
I tu jest skarbek, no dobra. Weźmy go sobie, ale tutaj jest...
Empty?
A no właśnie.
I'm going to snap that man's neck in two.
No ale siedemdziesiąt pięć chociaż zdobyliśmy. A, jeszcze z wami muszę się zmierzyć. To zapraszam. Oczywiście ich wyrżniemy. Ale całego odcinka nie będziemy tak przedłużać. Z tą końcóweczkę sobie zostawimy już na, na jutro. Na odcinki jutrzejsze.
I to będzie chyba też najlepsze rozwiązanie. Tu już gościu, który ma za plecami, trochę chyba się straszył, bo jednak jest świadomy tego, co go zaraz czeka. Że szybko go tu otłuc. No i tyle. E, dobrze, więc moi drodzy, w odcinku kolejnym ruszymy sobie na dokończenie Kitiry, a w tym sobie już zakończymy, udało się zabić właściwą kapłankę, czyli uszczuplić siły kosmosa o jedną osobę. Jak najbardziej jest to bardzo korzystne, w związku z tym zapraszam was na odcinek w tym momencie już kolejny i zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania, klikania do opisu odcinka, gdzie macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. Trzymajcie się, pa pa!